<laughs> No, spchają tu. Dobra.
No.
Uwaga! Już można?
Tak.
Tak.
Także hej wszystkim, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kasjane i standardowo są ze mną.
Hejka, z tej strony Laurka.
Cześć, tu Erwsuu.
Cześć, ja jestem Kaysavii.
Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, ponieważ widzimy się na otwarciu naszego serwera, a konkretnie, a, a konkretnie jego drugiej edycji. Od razu mówimy, że serwer ma whitelistę i jest dla wybranych, czyli po prostu gramy tu ze znajomymi. Mamy już fajne grono, trochę się zepsuła pogoda, nieważne, więc podczas odcinków będziecie prawdopodobnie wiedzieć, jak mapa się rozwija, powstają nowe rzeczy i tak dalej. A teraz nie przedłużając, zostawcie łapkę, zostawcie suba. Mam nadzieję, że seria się spodoba, seria się przyjmie i lecimy. Dobra, to jesteśmy, słuchajcie, już trochę innym miejscu niż na początku generalnie. Na początku byliśmy tam, gdzie się, gdzie się zespawnowaliśmy wszyscy, ale yy, uznaliśmy, że super pomysłem będzie, jeżeli wszyscy po prostu pójdziemy gdzieś dalej i znaleźliśmy tą oto łąkę. Chwilę pobiegamy, chwilę wam pomożemy i lecimy, bo tu już wszyscy są w ziemi, wszyscy zdobywają jakieś większe osiągnięcia oprócz nas, więc pora coś z tym zrobić.
Sorry.
Co?
Główkę dostałaś.
No, ona mnie ciągle bije.
By the way, to ja mam pół serduszka, takie ciekawe info.
Co? A masz jedzonko?
Dobra, później zbierzesz jedzenie.
Właśnie, jedzonko.
No właśnie, wiesz co, nie wiem, czy kaktus jest dobrym jedzeniem.
E, wiesz co, kurczak taki to chyba niedobre, bo to jeszcze tym bardziej. Ale chodźmy
Dobra.
Surowy?
pozwiedzać
Dobra, yy, drewno, drewno. Co tu robi Pigman? Ale mam zajebistą miejscówę.
swoją atencję.
Ej, chodźcie, chodźcie, ja wam pokażę.
Czekaj.
O ty kurde.
Czekaj, czekaj chwilę.
No.
Gdzie ty jesteś?
Ej, bo już zgubiłam was.
Moment.
No dobra, tu jesteście.
No właśnie. O, widzę cię, widzę cię. No fajnie, fajnie.
Ej, bo tam ktoś jest! Już nie. Tu byśmy pobudowały, co wy na to? Czekaj, muszę mu powiedzieć, że...
Mhm.
Można.
Zaklepujemy to bagno. A tu jest gdzieś... O nie, tu się noc robi.
No nie dało to za dużo. No
Ej, musimy się
To
właśnie, mamy
szybko...
wkopujemy.
problem.
No, musimy się gdzieś wkopać. Tylko gdzie? Ej.
Gdzieś kawałek dalej od y, pola naszego, żeby sobie nie brudzić tutaj jakimiś kopalniami.
Ej, oryginalnie przypał, bo tu nie ma żadnych takich, wiesz...
Aha.
Tepnę cię, Paulinka.
O.
O! Jest!
Y, Wezmę twoje rzeczy.
Pół serdu...
Uwaga, byki, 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 tutaj, tutaj, tutaj.
Pół serduszka robię swoje.
O, dobra, idziemy tu.
O, dwie gardy.
Y, Trzymaj, Paulina.
A?
Trzeba przytryhardować, trzeba
O, dziękuję.
I to było twoje jeszcze.
przytryhardować.
Boże, nie wiem, kaktusy to hatfu, ale dobra.
Bierzemy, bierz to żelazo, bierz to.
Biorę. Ej, bo to chyba tyle by było, nie?
Dobra.
Ale nie, tu się schodzi dalej!
Tak, tak, tak.
O nie, ej, ja nic nie widzę, ja nic nie widzę. A, no to byłoby na tyle z naszej jaskini. Zabieram te pochodnie, bo... Szkoda pochodni.
Co, tam nic nie ma?
Nie, tam nic nie ma. Ja nie wiem, kiedy wy widzowie widzicie ten odcinek. Pewnie jakoś pod koniec tygodnia.
Tej każda
Um.
A tam jeszcze jeden jest do zmontowania.
zaczęła się kopać w dziwną stronę?
Nie, to wiesz, to dopiero za dwa tygodnie będzie.
Jak za dwa tygodnie? W tym tygodniu
Albo teraz można
No bo...
wrzucimy.
wystawić, a tamten już przeniesiemy najwyżej.
Tam będzie zapasowy. Nagrałyśmy dla was wczoraj odcinek a, z Bed Warsów, bo tak mogę zaspoilerować, a jak nie, to tu będzie cenzura.
Laura! Laura! Ej, chodź do mnie.
Masz?
Chodź, patrz, mam.
O.
Kiedy?
Mam jaskinię, mam jaskinię, mam jaskinię.
O, kop, Paulina.
Też mam jaskinię.
Ja też.
Macie też?
Może pewnie ta sama, pewnie ta sama.
Pewnie ta sama. Ej, zaraz się spotkamy.
Ej, nie wiem, czy to samo. Ej, nie wiem, bo ja się tam dalej poszłam kopać, tak, da ta, tak dalej, dalej, nie? Ej, widzowie.
No, Laura też tutaj zrobiła taki tunel.
PogChamp. No, ale wracając do tego, że odcineczka, to nagrałyśmy dla was wczoraj odcinek. E, ale jako, że dosyć spontanicznie padła decyzja, że w końcu robimy drugą edycję serwera naszego, to, to macie odcinek z tego, widzowie. A no, a może kiedyś będą goście jeszcze na odcinkach, bo słuchajcie, gromadkę mamy tutaj fajną. Jeszcze wiadomo, nie wszyscy są dzisiaj na, akurat na premierze. Nie, jak to powiedzieć inaczej, nie na premierze.
Otwarciu.
Otwarcie.
Otwarciu, o no. No, nie wszyscy są na otwarciu, bo nie wszyscy mogli, ale gromadka fajna jest.
No jest horda. Ludzie, o Laura, ale to jest wgłębienie fajne.
O.
Idziemy.
Pato, pato, patrz to.
Bierz to, bierz to.
Dawaj, ej, weź mi zrób zdjęcie, bo to jest rzadki okaz. Zrób zdjęcie.
<laughs>
To jaka w końcu decyzja?
Kurna.
Robimy wspólne czy osobno?
Nie wiem, ja już mam, ja już mam domek zaplanowany.
Możemy mieć wspólny i swoje. Możemy mieć, możemy mieć wspólny, znaczy ten, możemy mieć swoje i możemy mieć e, taki jeden wspólny, wspólny biznesowy.
Ulno w swoje.
No, bo ja bym chciała na początku zbudować sobie swój, żeby sobie całą graciarnię zrobić.
Bo ja na przykład bym wolała z kimś, nie?
Jak chcesz, Laura, to możemy kolab zrobić.
A mi obojętnie.
To Klaudia przyłączy się do nas.
Czy jest jeszcze noc?
No jak proponujesz, to wiesz.
Jest.
<laughs> Nie mogę
Właśnie. Jezu, jeszcze,
Klaudia.
odmówić.
jeszcze grzmi, jeszcze pioruny, Jezus Maria, co to w ogóle za...
Chodzi, będzie śnieg padać, a nie.
<laughs> Czuć tragizm tej sytuacji. Ja już myślałam. Jezus, coś mnie bije!
Masz kilof? To ja też sobie zrobię.
O! Uuu, ale tu jest ruda
Uważaj, bo tam jest Baśka.
<gasps> Nie, widzowie.
wielka.
Widzowie. Koniec. Koniec, widzowie.
Ej, ja jestem w szoku, że do tej pory nie pojawił się komunikat, że Bartek grę wygrał.
Macie jedzenie?
Yy, przypalam jakieś jedzenie małe, ale to mało.
No nie mamy niestety.
Ej, bo ja mam dużo, dużo żelaza i mam trochę przypał.
Nie, no to w tym wypadku musimy cię tepnąć.
Nie, albo chyba, że jedna mi podrzuci jedzonko i się tepnie z powrotem tam.
To daj Laura to jedzenie, ja pójdę do niej.
Masz.
Ja cię, ja cię tepnę do siebie.
Okej.
Dobra, mogę już?
Tak, już możesz. Ale transport.
Kurna, żebym tutaj... Szybko, szybko. O Jezus, z bloku byłaś! Dobra, już się przestraszyłam. Dzięki.
E, Laura, możesz mnie z powrotem odholować.
Ja już cię holuję, już cię holuję, prezesie, spokojnie.
A, dobra, dobra.
Okej.
E, T, P i teraz Kaysavii. Dobra.
O, super, super, działa, dobra. O, tu jeszcze żelazo jest na górze.
Dobra, widzowie. Jesteśmy fajterzy, idziemy się bić z tym szkieletonem.
Dobra, to ja się będę budowała, jak wy macie tutaj, bo rezydencja zajmie trochę dużo, co nie? To ja sobie wezmę naprzeciwko was, obok wody, tak jakby mostek sobie zrobię do was.
W sensie wyspę zaklepujemy całą na, dla nas, nie? Więc jakby na wyspie to, te, to jakbyśmy się wszystkie, możemy, wszystkie się możemy pobudować tak naprawdę i tam dookoła sobie domki zrobimy jakieś swoje czy coś.
Nie wiem, czy się zmieścimy, tak jakby.
To chociaż tak teren ten dookoła tej wysepki, to połączenie tej wysepki z tym większym.
No to o to mi chodzi, tak jakby ja będę totalnie, jak jest ta rzeczka, to będę na tej rzeczce nawet, bo ja już mam planik.
Niefajna sytuacja, widzowie, wiecie? Ej, co to są za niki tutaj? A to są nasze.
Co?
No dobra, to są nasi widzowie.
To nasze.
Budowniczy.
To nasz.
Odwołujemy alarm.
Już się no, ale patrz, Laura, ona już z mieczem szła.
Kurczaki. Bo ja byłam przerażona.
No. Razem to ją pokonamy, chodź.
Ale ja nie mam miecza, ja z kilofa będę.
No dobra, to chodź z kilo.
Żelazo, czekaj, stój!
No, Paulina!
A dobra. <laughs> Dobra, już. Chodź, dawaj, na pyrę nią.
O, weather clear na czacie cały czas jest robiony. Nie, widzowie, to jest...
Ła, znalazłam osoby z serwerka.
Plecy, plecy!
Jezus Maria, widzowie, nie! Koniec, koniec, widzowie! Koniec, widzowie! A nie? Może? Goni nas? Nie goni, ale głupia.
Chodź, tam dalej można szukać.
Jest jeszcze węgiel.
Ale tu też można szukać, tu też będzie węgiel.
Tam jest creeper i Baśka.
Jezus, Paulina, Paulina, Laura, gdzie jesteście? Ja już się boję chodzić sama.
Czekaj, chodź, poczekamy na nią.
Chodź, chodź tu. Paulina! Creeper, creeper.
Gdzie?
Pomóż mi, bo on jest na mnie sfokusowany. No pomóż mi.
Dobra.
Widzowie, we got this.
Nie we mnie! Jezus Maria.
Teraz on... <gasps> Spierdzielamy stąd, widzowie. Nie mam. Koniec. To już jest koniec. Ty, ty. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Ale ma...
Jesteśmy wolni.
Ty.
masz to?
O, Laura podłapała. Dobra, widzowie, można śpiewać.
Jak ja żelaza nie mam. Mam tylko złoto.
Masz, nie kłam.
No nie, no nie mam w sensie, z... nie wiem.
Nie ma tu nic, widzowie. Zabieramy tą pochodnię.
Jeśli chodzi ze zbroi, to mi na tą, tą chest mi sta... Nie wiem, kurwa, jak to się mówi.
Ojej, oj.
To jest moje.
Montażysta będzie miał, mia- będzie miał trochę zabawy z cenzurką. Dobrze, że ma czas.
<laughs>
No, dużo czasu.
Ej, tam ktoś jest.
Full seta jeszcze nie mam.
Gdzie?
Patrzcie, patrzcie tu do mnie, chodźcie.
Ty, gdzie?
Tam.
Dobra, widzowie, idziemy tam.
No.
Kupiemy?
No kopiemy, no bić nie będziemy, bo to, ale to tak wiesz.
Ej!
No nie bij, nie bij, to są gracze, jeszcze się obrażą i wyjdą.
Ale... O! Ja tu nie mogę, bo ja tu muszę być dobry admin, nie?
I, da- i dadzą gwiazdkę w dół.
Dawaj.
Gwiazdkę w dół?
Gwiazdkę w dół?
<laughs> Gwiazdkę w dół dadzą.
To jest Weronika!
Jedna, to będzie w dół.
To jest Weronika!
A, dobra.
To co?
Jezu, zostawcie mnie w spokoju.
Siema.
Jezu.
To jest Weronika, my chcieliśmy jej naklepać. O nie.
Kto chciał? Ja powiedziałam, że nie będę nikogo klepać. To ty, Paulina, chciałaś bić.
Aha! Aha!
A, to nie, to nie, no to...
No to teraz ja z wami już pod jednym dachem mieszkać nie będę.
Kto powie...
Na pewno.
Ale a, a, a...
To kto powiedział, że się rzucamy? Ja odebrałam to, że chcemy serio na pobić.
Co?
Teraz to już z wami nie będę mieszkała pod jednym dachem. Jak mnie będą chcieli naklepać w nocy, jak będę spała.
Dobra, widzowie.
Dobra, daj.
Lecimy, nie śpimy, zwiedzamy. Oni się tutaj gdzieś pobudowali? Tacy, ta reszta?
Może.
Nie wiem.
Bart i jego ekipa?
Szczerze, po odcinku trzeba ogarnąć za nimi i zobaczyć, jakie ma plany.
Ja muszę sobie minimapę ogarnąć i wszystko i znowu sobie zrobić całe kto, gdzie, z kim, jak.
Ej. Laura, gdzie ty jest?
No tak.
Jestem na naszej wyspie.
Zawalony ekwipunek, co jest? A jeszcze diamentów nie mam.
A ty gdzieś wybierasz...
Wiecie, widzowie, ja myślę, że takie wybijanie tu zwierząt jest trochę głup-,
Kopię? Kopiesz drzewa?
No zgubiłam.
głupawe, bo, bo to jest ograniczone, a tutaj każdy pewnie by chciał mieć. Ale, ale wiecie, to, że my nie będziemy mieć, to znaczy, że oni też nie będą mieć.
Ej, możemy się trochę wkopać na tej wyspie i sobie tam skrzynki ustawić jakieś?
Myślę, że tak.
Można.
O, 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 ja kogoś widzę. Co to jest? Chodźcie, widzowie, idziemy, zobaczyć.
Jest.
A tam?
Redstone.
No mi się tak spłaszczone, myślałam, że ktoś to zrobił.
<gasps>
Klaudia, zbierasz jedzonko?
O, widzę na czacie.
O, wiedziałam.
Wiem, ale złożę.
Krucji. Ej, no gdzie jest? Gdzie oni wszyscy są?
Pszczyl!
Bartek, Marcin.
Pszczyle.
Oni zostali, to oni pewnie gdzieś w ziemi są. Nie, to nie ma co szukać.
Z oczu.
No hej. No przywitam się. Kulturalnie. Messie? Co?
No monsieur.
Mesjasz?
Messie?
Bonjour, monsieur.
Messie, co? Nie wiem.
<laughs> Klaudia ma wylew.
Nie wiem. Ej, bo tam może być Bartek, słuchajcie. Tam może być nasz admin. Bo on coś mówił o górce. I tam są chyba pochodnie.
Ej, Klaudia, tepniesz mnie do siebie, bo nie chcę chodzić sama w siebie znowu.
O! Antek U W. Y, jasne, już cię tepam. Serwer poliglotów, nie ma co.
No.
Tak.
Nie, no fajnie, oni sobie tutaj tą górkę.
O Jezu, tylko się teraz nie zabić z tym.
Dobra, oni tu się biją, to idziemy stąd, bo ja nie mam, ja nie mam życia na takie rzeczy.
Y, trzy na trzy, ale zapraszam.
Kurde, ale przestronne to.
Czy tu powrzucać jakieś?
Mm. Inte- interesujące dekoracje.
Tak więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dosyć spontaniczny, ale mamy nadzieję, że wam się spodobał. Z tego serwera akurat odcinki, tak wiecie, na dziewięćdziesiąt procent będą, także nie, nie nastawiajcie się jeszcze za bardzo. Ale zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz i udostępnijcie odcineczek znajomym, jeżeli wam się podobał. Eee, I to chyba na tyle. Pa, pa, do następnego.
Pa, pa.
Pa, pa.